Modelarskie Kowadło, witam. Pierwszy inbox inny niż cokolwiek powiązanego z wojskowością. Ortodoksyjnych modelarzy samochodowych proszę o nieoglądanie tego materiału. Oczywiście to taki żart. Mamy tu Lancer Evolution, firma 4D Puzzle Model, jak to nazywają. Czy elementy może trzeba wyciąć, nie ma na wytnij, nie wiem, co to znaczą te krzaczki, skala 1 do 72. Dość ciekawy model, muszę to przyznać. Ciekawy z kilku różnych powodów. Może zacznijmy od tej mikroksiążeczki, która już Wam tu mignęła na ekranie tegoż oto ekranu. Model tak nie wygląda. Troszkę podobnie, ale inaczej. Mamy tu znaczki typu narzędzia, jakich mamy użyć, klej, no i jest instrukcja. Instrukcja składania, nawet kilkuetapowa. Konkretnie tych etapów mamy aż 14. Tak, 14 etapów składania. Model jest, można powiedzieć, wstępnie pomalowany z kalkomaniami, można tak to określić. Model jest sprowadzany z AliExpress, czyli z kraju dalekich. Muszę przyznać, że przyszło dosyć szybko. Dobrze, mamy skalę 1 do 72. No i główny body tak zwany mamy w jednym kawałku. No nawet to przyzwoicie wygląda, co prawda mamy tu też wstępnie pomalowane reflektory, co nie do końca do mnie przemawia. Akurat to myślę, że to jest element, który warto samodzielnie przemalować. Fajnie, że biały nie trzeba będzie malować trochę, bo każdy malarz pędzlowy wie, jak niewdzięczny z pędzla jest kolor biały. No i tu mamy elementy pozostałe, które trzeba wyciąć. Mitsubishi, czyli Mitsubishi Lancer. Tu mini lusterka powinny mieć moim zdaniem jednak zaznaczone, trzeba będzie zaznaczyć, że to jest lusterko. Od spodu żadnych tam szczegółów, klapa ma wejść po prostu tu. W tym samym pudełku są opony i to jest chyba moje największe zastrzeżenie do tego zestawu, ponieważ no są gładkie. Totalnie gładkie, no i ja się nie znam, ale nie wydaje mi się, żeby rajdowcy jeździli na tak gładkich oponach. Guma dla niektórych plus, dla niektórych minus. No ja myślę, nie jest to do końca fajne rozwiązanie. Przynajmniej tu. No i teraz mamy ramkę oszklenia 4D. Ramka jest oznaczona 2D notabene.
Wszystkie są 2B. Generalnie z tego biała była 2B, teraz mamy 2D, czyli oszklenie. Mitsubishi, znowu potwierdzenie. Myślę, że trzeba będzie trochę szkiełko przetrzeć. Ma nawet drobne pęknięcie, ryskę. Nie ma szyby przedniego. Z przodu dosyć ciekawe, dziwne moim zdaniem. Reflektory ok, no to drobne pęknięcie, dziwne. Następna czarna ramka 2C, fotele, kierownica, trochę układu jezdnego, znaczy dwa elementy. Tu będą wchodzić, z tego co pamiętam z instrukcji, drzwi. <coughs> Przepraszam. No i ostatnia ramka, silnik. Dość mocno uproszczony, nie będziemy się oszukiwać, są to elementy dość uproszczone. Tłumik o dziwo jest lekko nawiercony, ale można to pogłębić. Tu szczerze myślę, żeby te elementy troszeczkę podmalować. Silnika i tak nie będzie widać. Tak więc co dostajemy? Czy są jakieś dodatki? Bo to jest zawsze pytanie. No moi drodzy, absolutnie uważam, nie ma dodatków. Czy są zamienniki? No w 1 do 72, szczerze mówiąc, podejrzewam, być bardzo ciężko. Wydaje mi się, że w samochodach jest trochę inna skala popularna. Ale jest to taka fajna ciekawostka na początek przygody z samochodami, no bo ja do tej pory złożyłem cywilów dwa i to jeden i ten sam model dwa razy. Tak więc jest to fajna ciekawostka, dosyć tania. Myślę, że warte polecenia. Nowych widzów i tych, którzy się pojawiają, a nie zostawiają, to zapraszam do zostawienia subskrypcji. A Was wszystkich do odwiedzenia moich mediów społecznościowych: Facebook, TikTok, nie TikTok, tylko TikTok, Instagram i Blogspot, na których są wszelkie opisy budowy. No i też możecie zerknąć na Patronite'a i jak uznacie za stosowne wesprzeć mój kanał. Dzięki, cześć.